Cześć. Cieszę się, że tu jesteś. Witaj w Kuźni Świadomego Rozwoju. Ja nazywam się Magdalena Kurszel-Makarewicz, wspieram kobiety w budowaniu odporności psychicznej, pewności siebie, wzmacnianiu poczucia własnej wartości, osiąganiu celów w życiu prywatnym i zawodowym. Oglądasz siódmy, ostatni już odcinek kursu Wykuj adekwatne poczucie własnej wartości. Tematem dzisiejszego odcinka jest odpowiedzialność. Wzięcie odpowiedzialności za swoje życie jest niezbędne w procesie budowania poczucia własnej wartości, ponieważ wzięcie odpowiedzialności jest zarówno przejawem, jak i odzwierciedleniem naszego poczucia własnej wartości. To oczywiste, że na wiele rzeczy w naszym życiu my wpływu nie mamy, ale zawsze mamy wpływ na naszą reakcję. Jeżeli byśmy sobie pomyśleli, na co tak naprawdę w życiu mamy wpływ i na co wpływu nie mamy, to jest jeden aspekt, na który my zawsze mamy wpływ. I my zawsze mamy wpływ na siebie. A zatem, żeby czuć moc sprawczą w swoim życiu, a pamiętacie z pierwszych odcinków kursu, my tak budujemy poczucie własnej wartości, że mamy sprawczość, czyli ja czuję, że mogę w życiu robić różne rzeczy, no to żeby czuć tą sprawczość, no to potrzebuję wziąć odpowiedzialność za swoje życie. A zatem muszę wziąć odpowiedzialność za swoje wybory i działania. Nie chodzi tutaj o to, że mam siebie obwiniać albo jakoś oskarżać, ale muszę być świadoma tego, że jeżeli ja wybieram jakąś reakcję na sytuację, wybieram, czy coś robię albo czegoś nie robię, no to to jest w mojej strefie wpływu, prawda? I jest w obszarze mojej odpowiedzialności. Jeżeli miałabym być osobą odpowiedzialną za swoje życie, to muszę również wziąć odpowiedzialność za relacje, które mam w życiu. Czyli to ja odpowiadam za to, w jakim związku jestem, w jakim środowisku przebywam, na co się zgadzam, prawda? Jeżeli jestem odpowiedzialna w relacji, to biorę odpowiedzialność na przykład za to, czy dotrzymuję obietnic danych innym ludziom, z którymi jestem w relacji.
Z jaką uważnością podchodzę do drugiego człowieka. Czyli zobacz, czy potrafię go słuchać uważnie, czy koncentruję się na tej osobie, kiedy mówi coś do mnie ta osoba, czy jestem taka w pełni obecna, tak? Czyli i słucham tej osoby, podążam za jej myślą, e, taka otwartość jest we mnie na tego człowieka, czy może zupełnie nie? Czy może zamykam się i tak trochę jednym uchem słucham, a drugim zajmuję się czymś innym, prawda? W obecnych czasach trochę ta uważność człowieka na człowieka spadła, nawet nie trochę, ale w znaczącym stopniu, przynajmniej taka jest moja opinia na ten temat, ponieważ ludzie bardzo często, na przykład kiedy się spojrzy w restauracji, gdzie siedzą dwie osoby, to one nie dają sobie tej uważności, nie rozmawiają ze sobą, nie słuchają siebie tak w pełni, tylko na przykład koncentrują się na swoich telefonach, prawda? Zobaczcie, to jest wszędzie bardzo widoczne. I teraz, jeżeli ja odpowiadam za relację, w której jestem, to mam uważność na drugiego człowieka. Widzę cię, słyszę cię. I teraz biorę też odpowiedzialność za szereg innych rzeczy, bo teraz, jeżeli ja jestem osobą odpowiedzialną, no to muszę wziąć odpowiedzialność również na przykład za to, jak spędzam czas. Czy poddaję się bierności, czy jestem aktywna. No bo tylko te działania prowadzą mnie tak naprawdę do celu, tak? I jeżeli ja przychodzę z pracy i tylko oglądam seriale, a chciałabym na przykład rozwinąć jakieś kompetencje swoje, no to raczej trudno mi będzie to osiągnąć, prawda? Dlaczego? Ponieważ tak naprawdę ja w ogóle nie robię nic w tym kierunku, żeby to było możliwe, tak? Czyli ja nie idę na szkolenie, nie wiem, nie oglądam jakiegoś tutorialu na YouTubie albo gdziekolwiek, nie czytam jakiejś książki, tylko ja leżę i oglądam serial, a później sobie myślę, no ktoś tam coś osiągnął, a ja też bym chciała. Także zapraszam Cię do tego, żebyś się przyjrzała tak naprawdę, jak spędzasz swój czas. To samo dotyczy również pracy, tak? Bo trzeba sobie powiedzieć, że w pracy też można bardzo różnie spędzać czas, albo bardzo efektywnie. Jeżeli mam taki cel, że chcę osiągnąć, nie wiem, awans, skończyć projekt albo zrobić coś jeszcze, no to też tą e, swoją efektywność w pracy muszę poprawić może. Czasami tak jest, tak, że my gdzieś tam e, pracujemy wiele lat w jednym miejscu i nie do końca zdajemy sobie sprawę, że moglibyśmy na przykład robić coś inaczej, gdzieś tam poszukać innych możliwości rozwojowych nawet w ramach tej samej firmy dla siebie, tak? Więc warto się przyjrzeć temu, czy faktycznie ten czas dobrze wykorzystuję, bo skoro już jestem w pracy, nie jestem w domu z dziećmi, z mężem na spacerze, tylko jestem w pracy, no to dobrze jest ten czas wykorzystać naprawdę efektywnie, a nie tylko na przykład siedzieć bezproduktywnie i, i co godzina tam się zastanowić, no to co teraz zrobię, tak? Przynajmniej taka jest moja opinia, nie, nie warto, tak? Jeżeli już pracujmy, to pracujmy jakoś no, w miarę efektywnie, na ile kto może, ale warto się temu obszarowi poprzyglądać. I teraz tak, Jeżeli byśmy sobie popatrzyli na kolejne obszary swojej odpowiedzialności, to taki obszar, który myślę, że jest wart uwagi, żeby się pochylić nad tym, czy faktycznie jesteś odpowiedzialna w tym obszarze, to jest obszar komunikacji. Dlaczego komunikacji? Ponieważ wielu z nas zdarza się tak, że my funkcjonujemy w takim świecie gierek i niedomówień. I może ty też tak masz, czyli nie wyrażasz jasno to swoich pragnień, potrzeb, nie mówisz wprost, tylko żyjesz w takim świecie takich gier, tak? Czyli nie komunikuję prawdziwie w sposób jasny i klarowny tego, czego potrzebuję, a później może czuję się nieszczęśliwa, że tego nie dostaję. Więc warto się temu obszarowi odpowiedzialności za własną komunikację przyjrzeć, tak? Na ile faktycznie ja komunikuję się tak, że jest innym ludziom gdzieś tam, nie, nie, może tak, innym ludziom nie sprawia to trudności, aby mnie dobrze zrozumieć. Powinniśmy też brać odpowiedzialność za swoje wartości. Jeżeli ja chcę żyć zgodnie z moimi wartościami w życiu, to muszę przejąć za to odpowiedzialność. Jeżeli moją wartością jest na przykład rodzina, zdrowie, praca, pomoc innym ludziom, albo tam jakie masz, tak? Warto się w ogóle tym swoim wartościom poprzyglądać, no to teraz ja muszę wziąć odpowiedzialność. Ja biorę odpowiedzialność za to, czy ja zgodnie z tymi wartościami żyję. Prawdziwie. Nie da się być szczęśliwym człowiekiem, nie żyjąc zgodnie z własnymi wartościami. To jest bardzo ważne. Oczywiście ten aspekt związany z tym, kim ja jestem, tak? Czyli czy ja biorę odpowiedzialność za to, kim jestem. Czyli tak mówiąc bardzo ogólnie już, tak? Czyli jeżeli ja uważam, że nie jestem tą osobą, którą pragnę tak naprawdę być, no to muszę wziąć odpowiedzialność za to, żeby jakichś zmian w swoim życiu dokonać. I tu y, przychodzi kolejny aspekt związany z odpowiedzialnością, odpowiedzialnością za własne decyzje. Bo tak naprawdę nie da się y, mieć poczucia własnej wartości y, w takim adekwatnym, na adekwatnym poziomie, jeżeli nie bierzesz odpowiedzialności za swoje decyzje. I teraz tak, odpowiedzialność za swoje decyzje to nie tylko o to chodzi, że ja zdecydowałam, ale też jaki motyw kierował mną, aby tą decyzję podjąć. Czyli jeżeli ja podjęłam jakąś decyzję tylko z uwagi na to, że obawiałam się odbioru społecznego i teraz tak, postąpiłam niezgodnie ze swoimi wartościami albo niezgodnie z tym, co naprawdę czuję, ponieważ byłam tak przejęta, aby odbiór społeczny podjętej przeze mnie decyzji był właściwy, to to nie jest decyzja podjęta zgodnie ze sobą. O tym należy zawsze pamiętać.
Zapraszam Cię teraz do wykonania kilku ćwiczeń, które mają na celu zwiększyć świadomość i zaprosić Cię do wzięcia być może większej odpowiedzialności. Na dole pod tym filmem, jak zwykle, odnajdziesz dzienniczek z ćwiczeniami. Celem wykonania tych ćwiczeń jest zwiększenie Twojej świadomości i zaproszenie Cię do tego, żebyś wzięła odpowiedzialność za swoje życie. Ćwiczenie pierwsze. Dokończ zdania. Odpowiedzialność za siebie oznacza dla mnie. Co dla Ciebie oznacza odpowiedzialność za siebie? Na myśl o byciu osobą odpowiedzialną za swoje istnienie. Gdybym zaakceptowała odpowiedzialność za własne istnienie, oznaczałoby to ćwiczenie drugie, do którego Cię zapraszam, ma na celu sprawdzenie, na ile prawdziwie bierzesz odpowiedzialność za różne obszary swojego życia, a w których obszarach może jeszcze nie bierzesz tej odpowiedzialności i może powinnaś rozważyć to, żeby ta Twoja odpowiedzialność była większa. Zastanów się proszę nad następującą kwestią. Kiedy unikasz odpowiedzialności za siebie? Kiedy unikasz odpowiedzialności za własne cele? Kiedy poddajesz się bierności? Co zyskujesz, nie biorąc odpowiedzialności?
A co się stanie, kiedy weźmiesz odpowiedzialność za to, w jakiej jesteś relacji? Co się stanie, kiedy weźmiesz odpowiedzialność za swoje decyzje? Co się stanie, kiedy weźmiesz odpowiedzialność za twój sposób komunikacji z innymi ludźmi? Co się stanie, gdy weźmiesz pełną odpowiedzialność za swoje życie? Kim się wówczas staniesz? Jak to jest dla ciebie, kiedy bierzesz odpowiedzialność za swoje życie? Co się wówczas zmienia w twoim życiu? Po czym poznasz, że faktycznie wzięłaś odpowiedzialność za swoje życie? I teraz <clears throat> odpowiedź na te wszystkie pytania pozwoli ci z jednej strony zweryfikować, na ile tą odpowiedzialność już bierzesz i może też uświadomić sobie, gdzie ta odpowiedzialność jeszcze powinna być po twojej stronie większa. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie dzisiejszego odcinka, za wykonanie tych ćwiczeń. To już jest ostatni odcinek serii Wykuj adekwatne poczucie własnej wartości. Dziękuję Ci za to, że chciałaś popracować nad sobą i mam nadzieję, że były to dla Ciebie efektywny i dobry czas.